Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie podsumował Gombroprojekt. Warsztaty, które zorganizowano w jego ramach, poświęcono bogatej twórczości Witolda Gombrowicza, a ich finałowym produktem jest spektakl, który w środę wystawiono premierowo na scenie sali widowiskowej w MOK-u.
Trzeba natychmiast. Że głowa wykpiwa i wyszydza łydkę. Łydka zaś głowę. Palec nabija się z serca, serce z oka, nos rechocze i ryczy. W połowie drogi mojego żywota pośród ciemnego znalazłem się lasu. Las ten, co gorsza, był zielony.
Józiu kochany, dziecko drogie, a co ludzie powiedzą?
Jeżeli nie chcesz być lekarzem, bądźże przynajmniej kobieciarzem lub koniarzem, ale niech będzie wiadomo, niech będzie wiadomo.
Twoja nieokreśloność jest zaiste przykra.
Z tumanu, z chaosu, z mętnych rozlewisk, z wirów, nurtów, szumów, ze trzcin i szuwarów, przenieś się pomiędzy formy klarowne, skrystalizowane. Przyczesz się, uporządkuj, wejdź w życie społeczne. Nie bądź jako ten płaz w skorupie, sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem.
To jest spektakl Projekt Gombro, dokładnie tak się nazywa. Jest to odwrócenie całego tytułu projektu, który realizujemy. Spektakl został przygotowany przez Teatr Bez Kurtyny. To jest teatr, który działa przy drugim Liceum Ogólnokształcącym w Gnieźnie i rekrutuje uczniów i absolwentów właśnie tej szkoły. To już kolejne nasze przedstawienie, które wpisuje się w obchody Roku Gombrowiczowskiego, ale także jest taką wisienką na torcie wszystkich naszych działań projektowych. Co warto zaznaczyć, to jest nasze trzecie podejście do twórczości Gombrowicza, ponieważ dwa poprzednie zostały zniweczone przez wyższe okoliczności przyrody, na przykład przez pandemię. Do trzech razy sztuka, jak to mówią, więc nareszcie ten spektakl jest na deskach scenicznych, nareszcie zagościł w Miejskim Ośrodku Kultury. Co warto podkreślić, cały spektakl zrealizowali uczniowie. To oni w dużej mierze napisali scenariusz, oczywiście posiłkując się Ferdydurke czy dziennikami Gombrowicza, ale wprowadzili mnóstwo nowych takich ożywczych akcentów, co pokazuje, że Gombrowicz dla tego młodego pokolenia może być zupełnie innym człowiekiem niż na przykład dla nas, ludzi już w słusznym wieku, którzy do Gombrowicza podchodzili z dystansem, bo dziwny, bo kontrowersyjny, bo, bo głupi, bo się go nie rozumie. Tymczasem uczniowie, jak okazuje się, świetnie bawią się słowem, świetnie bawią się tym, co Gombrowicz zaproponował na przykład Ferdydurke prawie już sto lat temu.
I to, że w dużej mierze ten spektakl jest oparty także na improwizacji, także na takich ich własnych obserwacjach świata nas otaczającego. Tam są takie słowa klucze, które pewnie kiedy, gdyby Gombrowicz teraz żył, to uwielbiałby. A uczniowie doskonale wpletli to do scenariusza własnego spektaklu. Oni też opracowali ruch sceniczny, oni opracowali swoją choreografię, oni opracowali także program tego, jak to wszystko ma wyglądać, także chwała im, mamy naprawdę bardzo zdolną młodzież i bardzo kreatywną, chcącą się bawić i bawiącą się taką też dobrą literaturą.
Zakochałem się, Miętus, zakochałem się! A dlaczego masz taką minę? Ukochana gębę ci wlepiła, żebyś wiedział, jak wyglądasz. Nic to, nic to, ma też nie lepsze. Sztama już, sztama. Zaprowadź mnie do swoich apartamentów. Przynieś chleba do serdelków. Mam buteleczkę na zgryzoty. Sztama już. Co tam sobie będziesz piętę zawracał? Ulgę sobie zrobimy. Ulgę sobie zrobimy. Będziemy rajcować, harcować, gębować na wszystko, co popadnie. Ulgę sobie zrobimy. Ja? To już dzisiaj trzecią trąbię monopolkę. Ulgę sobie zrobimy. Sztamy. Sztam.
Zaczęliśmy od performatywnego czytania Gombrowicza i to czytanie miało miejsce w takich dwóch odsłonach. Pierwsze w te, tutaj w Ogrodzie Zimowym Miejskiego Ośrodka Kultury i tutaj uczniowie szkół ponadpodstawowych czytali Ferdydurkę i Transatlantyk. Drugie natomiast przy ulicy Gombrowicza w Gnieźnie jest taka ulica faktycznie. I to było przedstawienie plenero, to, to było czytanie plenerowe, e, zakłócane przez powiewy wiatru. To taki duch Gombrowicza nas nawiedzał od czasu do czasu, czasami utrudniając e, wrażenia akustyczne, ale wszystko się udało. E, Sporą uwagę poświęciliśmy też leksyce Gombrowicza i tutaj odbyły się dwa warsztaty, które były prowadzone przez panią Ewelinę Czaplicką oraz przez panią Kasię Wilczkowską z Publicznej Biblioteki Pedagogicznej. Chodziło o to, żeby zainteresować uczniów słowami, bo Gombrowicz do słów przykłada ogromną rolę. Chodziło o to, żeby uczniowie, wykorzystując potencjał Gombrowicza, postarali się kreatywnie stworzyć na przykład takie bardzo nośne hasła reklamowe, czy też wykorzystując programy graficzne, opracować plakaty, które dzisiaj możemy też podziwiać tutaj we foyer Miejskiego Ośrodka Kultury. Jeszcze do, do jeszcze innej aktywności ja zaprosiłam uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego i trzeciego liceum. Ten, to Przedsięwzięcie nosiło nazwę Gombromedia. Dzisiaj problematyka Ferdydurke jest niezwykle aktualna, bo my uwielbiamy siebie kreować. Kreujemy siebie nieustannie, przybierając maski, miny, gęby w mediach społecznościowych. I dlatego poprosiłam uczniów, żeby po zapoznaniu się z fragmentami Ferdydurke, zwłaszcza tymi, które dotyczą bardzo nowoczesnej, dzisiaj byśmy powiedzieli ultra nowoczesnej rodziny młodziaków, wypromowali ich właśnie w mediach społecznościowych, na Facebooku, na Twitterze, na TikToku. Było z tego mnóstwo śmiechu, mnóstwo świetnej zabawy. Wykorzystaliśmy tutaj też program graficzny Canva i efekty też można podziwiać na prezentacji, która jest prezentowana we foyer M O K-u. Cóż jeszcze się działo? Były między innymi również rysnotki, jak ja to ładnie mówię, czyli notatki wizualne. Uczniowie uczyli się, jak w sposób obrazkowy przedstawić największe, najważniejsze fakty z biografii Gombrowicza. Działo się dużo, zabawy też było dużo, to był taki bardzo intensywny czas dla nas, ale myślę, że w ten sposób zainteresowaliśmy uczniów, dorosłych, seniorów, bo tutaj to audytorium było również spore, twórczością Gombrowicza. Troszeczkę go też odczarowaliśmy, że już przestaje być taki dziwny i może to, co sto lat temu wzbudzało pewne kontrowersje i to, co zarzucano Gombrowiczowi, a więc taką właśnie niedojrzałość, takie zdziecinnienie, takie właśnie upupianie, to dzisiaj zyskuje zupełnie, zupełnie inny wymiar. Warto się też zastanowić, bo myślę, że do takich refleksji także ten spektakl nas tutaj skłania. Co to znaczy być sobą? Bo my tak bardzo chcemy być sobą, a nieustannie siebie właśnie tworzymy, siebie kreujemy i chcąc być sobą, jesteśmy takimi, jakim chcą widzieć nas inni. Gombrowicz znajduje odpowiedź na to pytanie i na to wyzwanie. Mówi, bądź sobą, działaj. Określ się przez działanie. Nie gadaj, bo gadać można wszystko, tylko działaj. W tym się zrealizujesz, w tym będziesz autentyczny.
W Gombroprojekcie uczestniczyło około pięciuset osób, głównie młodzież ze szkół ponadpodstawowych, a także dorośli, wolontariusze czytelnictwa i seniorzy.
Była, czuła, ja nie mogę wyjść.